Dokładnie przed 50 dniami w naszej archidiecezji rozpoczął się Rok Święty. Rok Święty, który przez papieża Franciszka został zainaugurowany w całym Kościele Powszechnym w Wigilię Bożego Narodzenia. Chcemy, aby ten rok był ważny, aby nie przeciekł nam przez palce, aby nie był tylko pustym słowem, hasłem, aby we mnie, w Tobie coś zmienił. Dlatego tutaj w Bazylice, w Łagiewnikach, w poszczególnych miesiącach przyglądamy się treściom związanym z rokiem jubileuszowym. W styczniu ostatnio ksiądz Wojciech Węgrzyniak opowiadał o biblijnych podstawach jubileuszu. Ja chciałbym dzisiaj powiedzieć o najbardziej podstawowej praktyce przeżywania roku jubileuszowego, jaką jest pielgrzymowanie. Od pierwszego roku jubileuszowego, tego 1300, pielgrzymowano. Wtedy do grobów apostołów Piotra i Pawła, z czasem w kolejnych latach do 4 rzymskich bazylik, a potem pojawiła się jeszcze instytucja tak zwanych kościołów jubileuszowych. I tak jest do dziś. W tym roku jubileuszowym cieszymy się, że taką świątynią jest tutaj nasza Łagiewnicka Bazylika. Dlaczego pielgrzymowanie? Czego ono nas uczy? O czym ono nam mówi? Myślę, że pielgrzymowanie ma to do siebie, że jest nauczycielem bardzo hojnym. Ja wybrałem takich 6 rzeczywistości, które nam pielgrzymowanie może podpowiedzieć, może nas nauczyć. Po pierwsze, wydaje mi się, że pielgrzymowanie może nauczyć nas myśleć o celu. No bo jeśli ktoś rusza na pielgrzymkę, to ma cel, wie dokąd albo do kogo idzie. Pielgrzymowanie to nie spacerowanie alejkami w parku. Trochę w lewo, trochę w prawo, no tak się pokręcę. Pielgrzymowanie ma cel, podobnie jak życie. Ale czasem w życiu tak jest, że człowiek gubi ten cel. Może macie takie doświadczenie, że któregoś dnia się rano budzisz i myślisz, wydaje mi się, że od pewnego czasu kręcę się w kółko. W sumie to do końca nie wiem, dokąd idę. Tak czasem może być. Czasem warto jest zadawać sobie takie pytania. Co będzie celem Wielkiego Postu w tym roku? Co będzie celem tego roku? Co jest celem mojego życia? Jak pytano świętego Ignacego z Loyoli, co jest celem życia chrześcijańskiego, to on odpowiadał: celem życia człowieka jest Pana Boga naszego chwalić, czcić, Jemu służyć, a przez to zbawić duszę. A ty jak byś odpowiedział? Jakich by słów użył, żeby opisać, co jest celem? To bardzo górnolotne pytania, ale od czasu do czasu warto je sobie stawiać.
I wydaje mi się, że w stawianiu takich pytań pomaga chodzenie na pielgrzymki, bo wtedy człowiek przez pewien czas zmierza w stronę celu i jest zaproszony, by zapytać się o cel w całej perspektywie życia, a nie tylko na tej pielgrzymce. Po drugie, wydaje mi się, że pielgrzymowanie pomaga nam pomyśleć o plecaku. Jakkolwiek to dziwnie nie brzmi, myślę, że jest to ważna wskazówka dla życia duchowego. Bo jak ruszamy na pielgrzymkę, to dobrze wiemy, że w plecaku najważniejsze rzeczy muszą być, ale przede wszystkim nie może być w nim za dużo, bo jak będzie za ciężki, to ciężko iść. I analogicznie jest w życiu wiary. Trzeba mądrze dobierać balast, ciężar do swojego powołania, do swojego życia wiarą. Mówi się w teologii moralnej, że mamy podział na trzy rodzaje pokus. Pierwsza to pokusy do zrobienia czegoś złego. I o ile nasze sumienie jest w miarę zdrowe, to dość szybko je diagnozujemy. Druga pokusa jest bardziej subtelna, to pokusy do nierobienia czegoś dobrego. Te je troszeczkę trudniej wychwycić, to są wszystkie nasze grzechy zaniedbania. Ale najtrudniej uchwytny jest trzeci rodzaj pokus. Pierwsze to były do zrobienia czegoś złego, drugie do niezrobienia czegoś dobrego, a trzeci rodzaj pokus to do robienia dobra, tylko nie tego, które należy robić. Jak ktoś tam w życiu studiował albo ma studentów w domu, to wie, że to jest ulubiona pokusa w czasie sesji. W czasie sesji człowiek sprząta, odwiedza znajomych, nawet się pomodli, byleby się tylko nie uczyć. Czyli robić to, co trzeba robić. Bardzo często taka pokusa w naszym życiu się pojawia. Pamiętamy historię Marty i Marii. To jest chyba ten przypadek. Marta nie robiła nic złego. Co więcej, ona robiła coś dobrego. Robienie kolacji jest bardzo dobre. Tylko trudność w tym, że ona nie robiła tego dobra, które w danym czasie trzeba było robić. Wtedy trzeba było siąść i słuchać Jezusa. Mówię o tym, bo my tak czasem mamy taką tendencję do łapania wszystkich srok za ogon, każdego możliwego dobra, powołania, aktywności. I mamy bardzo dużo, bardzo ciężki plecak, tak ciężki, że już w którymś momencie nie mamy siły go dźwigać, ani iść do przodu. To pewnie wiąże się z tym, że mamy takie myślenie wskutek życia w świecie demokratycznym i bardzo dobrze, że w takim świecie żyjemy, że tam, gdzie więcej, tam lepiej. Tak działa demokracja, ale w życiu duchowym nie zawsze tak działa. Popatrzmy na Ewangelię. Na przykład mamy tam taką wdowę, która ma dwa pieniążki i czytamy to i myślimy, ona ma mało. A Jezus mówi, nie, ona ma dużo. Albo widzimy chłopca, który ma 5 chlebów i 2 ryby i myślimy, nie, nie, to jest za mało na tak wielkie tłumy. A Jezus mówi, dużo.
Albo Dawida ze Starego Testamentu, który przychodzi z procą i paroma kamykami i mówimy, to za mało na Goliata, a Bóg mówi dużo. I odwrotnie. Widzimy na przykład w przypowieści Jezusowej takiego człowieka, któremu obrodziło pole i się zastanawia, ile to spichlerzy jeszcze pobudować. No i myślimy, ten to ma dużo. A Jezus mówi, nie, on akurat ma bardzo mało, bardzo mało mądrości. Albo takiego człowieka bogacza, który dzień w dzień dobrze się bawi. To chyba ma dużo. A Jezus mówi, nie, więcej ma Łazarz, który leży pod jego pałacem. Gdzie jest więcej? 99 owiec czy jedna owca? Nie jest to takie proste <laughs> powiedzieć, gdzie jest więcej. Chodzi o to, żeby nas Pan Bóg uczył właśnie wziąć tyle, ile trzeba. I wydaje mi się, że świetnie uczy nas tego na pielgrzymce. Bo na pielgrzymce trzeba odpowiednio spakować plecak, a potem tą wiedzę, tą umiejętność możemy przekuwać na życie. Odpowiednio pakować życiowy plecak. Po trzecie, chodzenie na pielgrzymki uczy na pewno myślenia o znakach. Szczególnie takie indywidualne pielgrzymki, kiedy idę sam. Szalonym byłby człowiek, który by pielgrzymował nie patrząc na znaki. I podobnie Pan Jezus mówi w Ewangelii, jest niebezpieczne, jeśli wy umiecie rozpoznawać wygląd nieba i ziemi, a nie patrzycie na znaki, które dotyczą przestrzeni ducha, przestrzeni wiary. Trzeba być mądry bardzo w czytaniu znaków. Nie można się nimi fascynować bezkrytycznie, dopatrywać znaków tam, gdzie ich nie ma. Ale równie ważne jest refleksyjne podejście do życia. Jeśli na przykład sypie mi się zdrowie, to może znak, że muszę się o siebie zatroszczyć, albo więcej spać, albo odpocząć. Jeśli któryś raz już słyszę o przebaczeniu, to może znak, że trzeba do kogoś wyciągnąć rękę, odezwać się. Bóg nam daje dużo znaków. I tak jak na pielgrzymce dla nas naturalne jest, żebyśmy te znaki czytali, tak podobnie w życiu duchowym mówi, mówię do ciebie, czytaj znaki. Tego uczy pielgrzymka. Pielgrzymka też, wydaje mi się, świetnie uczy myślenia o postojach, o przerwach. Każdy, kto chodzi na pielgrzymkę, wie, że czasem się trzeba zatrzymać, popatrzeć, zwolnić. I dokładnie tak samo jest w życiu wiary. Szalenie ważne jest się zatrzymać. Jak się rozmawia z ludźmi, którzy wyruszają na takie długie pielgrzymki do Częstochowy, to oni najczęściej mówią tak: idę na pielgrzymkę, żeby się zatrzymać. No to jak to właśnie ruszasz? Właśnie się zatrzymuję w tym biegu codziennego życia, w tym kołowrocie, który mam.
Ja sobie to czasem tak dla siebie nazywam duchowością przejścia dla pieszych. No bo jak jesteśmy na przejściu dla pieszych, to zasadniczo robimy trzy rzeczy. Zatrzymujemy się, rozglądamy i dopiero potem ruszamy. Może tak to w życiu jest, że czasem trudno nam ruszyć z jakąś miłością, z zaangażowaniem, z podjęciem jakiejś decyzji. Tak czujemy, że nie możemy ruszyć do przodu, ciągle tak jakoś nam nie idzie, bo się nie udało nam dobrze, solidnie zatrzymać. To znaczy mieć takiego czasu, żeby na przykład pomyśleć, zrobić rachunek sumienia, nie taki w kolejce do konfesjonału, tylko taki na spokojnie. Albo mieć czas na rekolekcje w Wielkim Poście, takie normalne tutaj, które będą też głoszone. Taki czas zatrzymania, on jest bardzo ważny. Potem się rozglądnąć, wypisać sobie dobro, które w naszym życiu do nas przychodzi. Ostatnio miałem takie doświadczenie, że zainspirowany kimś wypisałem sobie 50 rzeczy dobrych, które mam w życiu, na które nie zasłużyłem. To bardzo dobrze człowiekowi robi, jak sobie tak uświadomi, ile dobra w życiu ma. Jak się człowiek zatrzyma, wypisze, jak to mówili ojcowie pustyni, jak siedzisz, to usiądź. To wtedy nagle zauważa, że ktoś obok niego się uśmiecha. Bo może wcześniej tego nie widziałem, bo za szybko żyłem. Albo widzę, że ktoś się nie uśmiecha. I widzę to dopiero, jak się zatrzymam. Jak się człowiek dopiero zatrzyma, to może ruszyć. To świetnie, myślę, tego uczy pielgrzymowanie. Piąta rzecz, której uczy pielgrzymowanie, to myślenie o wzajemności. Ostatecznie nie da się pielgrzymować samemu. Nawet jak indywidualnie pielgrzymujemy, to liczymy na ludzi, których spotykamy. A jak już pielgrzymujemy grupą razem, to jesteśmy skazani na ludzi, na ich tempo, na gościnę, na ich różne wrażliwości, szczególnie gdy wspólnie śpimy na noclegach. I bardzo dobrze, bo w życiu nie da się też żyć samemu. Czasem jest takie przekonanie, że życie dojrzałe to życie samodzielne. I tak, i nie. Samodzielne o tyle, że ja muszę na pewnym etapie podejmować sam decyzję. Ale w tym słowie samodzielność bardzo często brzmi to słowo sam, sam, samotnie, niezależnie, sam sobie poradzę. Papież Franciszek często lubi cytować takie afrykańskie przysłowie, które brzmi tak. Człowiek, który idzie sam, idzie szybciej, ale człowiek, który idzie z kimś, idzie dalej, dalej. Bo ostatecznie, kiedy ja będę miał kryzys, to ktoś inny mnie pociągnie i zajdziemy dalej. W życiu ostatecznie idzie o to, żeby zajść dalej, a niekoniecznie szybko. Dalej.
Życie jest relacją najróżniejszych zależności, wzajemności. Mam takich, a nie innych sąsiadów, takich, a nie innych ludzi w pracy, takich, a nie innych członków rodziny. Tego się nie da zmienić. Po prostu trzeba nauczyć się z nimi żyć i ich kochać, nie uciekać od nich. Święty Bernard z Clairvaux, mistrz życia wspólnotowego na Zachodzie, często mówił swoim mnichom: dobrze jest, jak we wspólnocie zakonnej jest taki brat, z którym się żyje trochę trudno. To wszystkich mnichów uczy miłości. Jak się mnisi go pytali: ojcze Bernardzie, a co zrobić, jak takiego mnicha nie ma? To należy się o niego modlić. Pan Bóg jest dobry, myślę, że bez modlitwy nam takich ludzi daje. I teraz chodzi o to, żeby się jakoś odnaleźć w tej wzajemności do nich, a wzajemności świetnie uczy pielgrzymowanie. I na końcu jeszcze taka szósta myśl, chyba chciałbym o niej powiedzieć. Wydaje mi się, że pielgrzymowanie dobrze też uczy procesu, myślenia o życiu jako procesie. No bo nie da się pielgrzymować w 5 minut. Nikt nigdzie nie dochodzi po jednym kroku. Pielgrzymka trwa. I bardzo dobrze, że trwa, bo w życiu wiele rzeczy trwa. Nie da się cnoty wypracować na jutro. Tu trzeba takiej pokornej pracy, powstawania z upadków, właśnie takiej cierpliwości do siebie, do innych. W życiu jest bardzo dużo procesu. Pan Bóg kocha też procesy. Podzielę się takim wierszem, który dla mnie zawsze jest taką piękną opowieścią o procesie. To jest wiersz takiego polskiego poety Krzysztofa Cezarego Buszmana. Dziś proszę Cię, byś dostrzec raczył, że spojrzeć nie znaczy zobaczyć, że choćbyś miał żelazne dłonie, to unieść nie znaczy donieść, że choć pogrążysz się w zadumie, to wiedzieć nie znaczy rozumieć, że właśnie o tym milczą groby, że dotknąć nie oznacza zdobyć. To jest właśnie ten proces. Spojrzeć nie od razu znaczy to samo, co zobaczyć. Unieść od razu nie oznacza tego, co donieść. Wiedzieć nie znaczy jeszcze zrozumieć, bo to jest czas, bo to są etapy, to są kolejne kroki. I to jest piękne. W życiu trzeba się zgodzić na to, że pewne rzeczy są procesem i chodzenie na pielgrzymki bardzo w tym pomaga. Wypisałem sobie 6, ale jestem pewien, że jest wiele więcej. Pielgrzymowanie po prostu uczy życia. Jeśli Pan Bóg nam przez Kościół daje taki rok, rok pielgrzymowania, bo o to chodzi w roku jubileuszowym. Co więcej, jeśli ten rok jest zatytułowany Pielgrzymi Nadziei, to może spróbujmy popielgrzymować do kościoła jubileuszowego, w inne miejsca. Papież Franciszek mówi nawet: pielgrzymuj do kogoś, kto ma mało nadziei. Zanieś mu nadzieję, to też może być pielgrzymka. Bo pielgrzymowanie nas wiele o sobie, o Panu Bogu, o wierze będzie uczyło. Amen.